Dzień dobry, ja nazywam się Mateusz Delikat. Bardzo się cieszę, że, że mogę tutaj z Państwem być i przedstawić nasz innowacyjny sensor, naprawdę ultranowoczesny, który nazywa się Q-LAC. Pierwsze pytanie do, do Państwa. Zobaczymy najpierw, czy działa wszystko dobrze. Przełączenie? Dobra. Pierwsze pytanie do Państwa. Czy kojarzycie Państwo grę FIFA? Grę piłkarską, którą na PlayStation, na komputer? Dochodzi tam do takiego momentu w drugiej połowie gry, tak samo jak w realnej rozgrywce, w realnej rozgrywce, że część zawodników zaczyna biegać źle, źle się nam się zaczyna grać, wynika to po prostu ze zmęczenia, tak jak w świecie realnym. Tylko że w świecie wirtualnym możemy wejść sobie w menu, sprawdzić pasek, tak zwany pasek zmęczenia i na podstawie tego paska zmęczenia wybrać zawodników, których powinniśmy zmienić. I proszę spojrzeć teraz na chwilkę na wideo. I teraz tak naprawdę na dzień dzisiejszy tego typu wskazania są niemożliwe z racji na to, że nie ma do tego, nie ma do tego narzędzi. My ja za chwilkę przedstawię, dzięki czemu lada chwila będzie to możliwe, dzięki czemu tego typu parametry będziemy w stanie oszacowywać na bieżąco, tak naprawdę wnosząc trening, wnosząc wizualizację meczy na zupełnie nowy, nowy poziom. Jeszcze bym poprosił o... O. Jaki zdiagnozowaliśmy problem? Problemem jest brak wiarygodnego i łatwo mierzalnego parametru, na którym bylibyśmy w stanie się opierać podczas wielu różnych treningów, podczas dyscyplin, zarówno uprawiając piłkę nożną, jak i bieganie. Podejrzewam, że może być znany Państwu pomiar tętna, z którego korzystamy bardzo często, czy to podczas biegania, czy podczas jazdy na rowerze. Natomiast wartości tętna pomiędzy trening do treningu mają rozbieżność na poziomie dwudziestu procent, zakładając taką samą kondycję zawodnika. Wynikają one z takich parametrów jak poziom, nasz poziom stresu, temperatura zewnętrzna, poziom nawodnienia, czy też nawet to, ile kawy wypiliśmy przed, przed treningiem. I przez to dla, dla sportowców amatorów te rozbieżności jeszcze są akceptowalne, natomiast dla sportowców półprofesjonalnych i półprofesjonalnych jest to trochę tak, jak przedstawione na tym obrazku, jest to strzelanie do tarczy z zawiązaną opaską na oczy. Można trafić, ale mało ma to, mało ma to wspólnego z, z racjonalnym podejściem do planowania treningu i podnoszeniem jego efektywności. Innym zdecydowanie mniej, ale zdecydowanie mniej znanym, ale zdecydowanie bardziej wiarygodnym parametrem jest badanie kwasu mlekowego, które na dzień dzisiejszy odbywa się poprzez tego typu małe aparaciki, wymaga, wymaga nakuwania, jednorazowe paski są dość, są dość kosztowne.
I z racji na to, że są również dostępne... Przejdziemy jeszcze raz, przepraszam. I z racji na to, że tak naprawdę ten, ten parametr kwasu mlekowego w większości jest dostępny do, po zaprzestaniu treningu, to możemy go analizować tak naprawdę post treningu albo musielibyśmy nosić ze sobą cały taki zestaw, aby móc badać go na bieżąco i wymaga on nakuwania, badania, badania z krwi, co jak możemy sobie wyobrazić w środowisku bieżni, boiska piłkarskiego nie jest to, nie jest to dobrze wspominane. Dlatego my na rynek wprowadzimy lada, lada moment nasz innowacyjny, innowacyjny sensor, który z jednej strony będzie opierał się na badaniu natlenienia, czyli finalnie na parametrze bezpośrednim pochodzącego z, naszym, z naszych mięśni, nie parametrze, nie parametrze pośrednim, jakim jest właśnie wspominany pomiar tętna. Na badaniu kwasu mlekowego, tylko jako pierwsi na świecie opracowaliśmy metodę, która robi to metodą bezinwazyjną. Za chwilę do niej jeszcze, za chwilę do niej jeszcze dojdę. I oczywiście dołączymy również tętno do naszego oprogramowania, natomiast tylko i wyłącznie po to, aby pilotażowo pokazać naszym nowym klientom, naszym nowym użytkownikom, jakie, jakie przewagi ma analiza natlenienia i kwasu mlekowego, który sobie sprawdzą podczas pierwszych treningów i po to, aby trochę uprościć ten proces przejścia z, z dotychczas ich znanemu, z dotychczas ich znanemu parametrowi na ten nowy parametr natlenienia. Dzięki temu uzyskamy metodę zdecydowanie dokładniejszą, taką, którą możemy badać na bieżąco podczas dowolnego treningu, podczas biegania w lesie czy podczas grania, grania w piłkę, nie dopiero z, nie tylko z poziomu laboratorium. Oraz metodę, tak jak wspomniałem, bezinwazyjną, tak? Czyli sportowcy finalnie nie będą musieli kończyć treningu z pokutymi palcami, ponieważ aby zbadać kwas mlekowy, musimy zbadać go podczas jednego treningu od trzech do, od trzech do pięciu razy, tylko wszystko będzie się działo na, w dowolnym momencie tak naprawdę poprzez sensor umieszczony w kieszonce, taką jaką tutaj widzimy na, na ilustracji. Jeśli chodzi o samo rozwiązanie, to tak jak widziałem tutaj już wśród, wśród nas jest, jest kilka osób, które korzysta z zegarków wielofunkcyjnych. One, one, one analizują tak naprawdę światłem różne parametry. Ta technologia jest tak naprawdę znana, my ją znacząco rozwinęliśmy. Patrzymy zdecydowanie głębiej w głąb tkanki, w głąb naszych, naszych w tym wypadku nóg, aby analizować te parametry. Badamy tak naprawdę saturację tkankową. Pojęcie saturacji dzięki kowidowi z, z diametralnie tak naprawdę poprawiła się świadomość na temat, na temat tego parametru. Chcemy to, chcemy to również wykorzystać w, w lepszym jakby implementowaniu, skuteczniejszym implementowaniu naszego rozwiązania na rynek.
Nasz, nasz sensor już teraz jest dostępny z dedykowanym oprogramowaniem dla użytkowników Androida, gdzie wszystkie te zmiany jesteśmy w stanie nie tylko przedstawić, ale również w łatwy sposób zinterpretować, oraz dla użytkowników Windowsa, głównie tak naprawdę dla, dla trenerów, po to, aby w jednym momencie mogli analizować kilku albo nawet kilkunastu zawodników. Lecz co nie mniej ważne jest to, że w najbliższym czasie rozszerzymy się również dla, dla użytkowników na iOS-a. I co ważne dla użytkowników, być może części z Państwa znanej tutaj Stravy, czyli takiemu portalowi, który, dzięki któremu jesteśmy w stanie analizować wiele różnych parametrów oraz na pewno znacznie bardziej znanym wielofunkcyjnym zegarkom Garmina, tak naprawdę staniemy się rozszerzeniem funkcjonalności aktualnych urządzeń, z których korzystają nasi potencjalni klienci, z których korzystają sportowcy, ale to tak naprawdę nie tylko sportowcy, bo czasami robimy to po prostu hobbystycznie. Co do zastosowań w sportach wytrzymałościowych, na pewno, na pewno kolarstwo, na pewno przy bieganiu jesteśmy w stanie dzięki badaniu, analizie natlenienia i kwasu mlekowego znacznie dokładniej i znacznie świadomiej dobierać odpowiednią intensywność treningu i na bieżąco, nie po treningu, tylko na bieżąco analizować to, jak nasze mięśnie, jak nasz organizm zareagował na zadany wysiłek i ewentualnie nim manipulować tak, aby go delikatnie obniżyć lub podwyżyć pod kątem optymalizacji naszego treningu. Te parametry możemy analizować również, e, również w sportach drużynowych, lecz właśnie istotną, e, istotną funkcjonalnością w sportach drużynowych jest między innymi to, że możemy analizować naraz nie jednego, ale wielu zawodników, całą drużynę piłkarską. I co nie mniej ważne, możemy również, możemy również w odpowiedniej intensywności, analizując te parametry natlenienia i kwasu mlekowego, realizować ćwiczenia techniczne w przypadku gry w piłkę nożną, strzałów na bramkę, w przypadku tenisa odpowiednich odbić, odbić piłki rakietą w takiej samej intensywności, w jakiej robimy to podczas meczy, czyli odwzorować meczu czy, czy, czy zawodów. I teraz jesteśmy w stanie dzięki temu, dzięki temu parametrom odwzorować warunki meczowe podczas treningu, co tak naprawdę na dzisiaj jest znaczącym deficytem i dużym polem, dużym polem do poprawy. Jeśli chodzi o zastosowania podczas treningu siłowego na siłowniach, tak jak tutaj widzimy, z jednej strony analizując na bieżąco natlenienie, jesteśmy w stanie zdecydowanie dokładniej, zdecydowanie bardziej świadomie dobierać odpowiednie obciążenie, a dzięki parametrowi reoksygenacji, na którym może teraz nie będę się rozwodził, jeżeli kogoś to zainteresuje, z chęcią, z chęcią powiem na ten temat dużo więcej, jesteśmy w stanie odpowiednio dobierać z jednej strony długość długość przerw pomiędzy seriami, ilość tych serii, patrzeć na trening zupełnie z, z innej perspektywy, eliminując wszelkie, wszelkie nasze subiektywne odczucia. Bo teraz tak jak ja jeszcze gram na dzień dzisiejszy w piłkę już zupełnie amatorsko, natomiast jest takie samo pytanie w lidze okręgowej, jak i w naszej ekstraklasie, gdzie pod koniec meczu trener pyta się danego zawodnika, ile masz siły, jak się czujesz, czy jeszcze dasz radę. I tak naprawdę ta odpowiedź za każdym razem, no jeżeli nie za każdym razem, to w ponad dziewięćdziesięciu procentach będzie zawsze odpowiedzią subiektyw-, subiektywną. Natomiast my tego typu odpowiedzi w końcu chcemy z nimi skończyć, w końcu chcemy nasze decyzje zacząć podejmować na podstawie danych, nie na podstawie po prostu czyjegoś subiektywnego odczucia. Tylko co do, mówiąc tylko i wyłącznie o tych zastosowaniach w sporcie, mamy w kraju, w Polsce ponad trzy miliony potencjalnych klientów. Natomiast w dalszej kolejności będziemy rozwijali jeszcze nasze rozwiązania nie tylko pod, stricte pod sport, ale również pod, pod rehabilitację, pod sprawdzanie efektywności, efektywności zdanych, zdanych jakby planów powrotu do, powrotu do zdrowia po różnych kontuzjach czy, czy wypadkach. Tak samo jest to możliwe, możliwe jest badanie skuteczności ćwiczeń oddechowych, natomiast na tym jeszcze nie, nie chcemy się tak bardzo skupiać, nad tym będziemy pracować w dalszych, w dalszej, no jakby w dalszej kolejności, w kolejnych, w kolejnych miesiącach. Co do, co do samego rynku, tutaj nie do końca ładnie widać wykres, natomiast na dzień dzisiejszy sam rynek tak zwanych sport trackerów warty jest pomiędzy cztery a pięć miliardów dolarów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku to będzie ponad dwukrotny wzrost, ponad dziesięć, dziesięć i pół miliarda dolarów. Mówią o tym wiele niezależnych raportów i wskazują one jednoznacznie, że ten wzrost będzie, mm, będzie przekraczał dwadzieścia pięć procent rok do roku w przeciągu kilku najbliższych lat. Co do środowiska, z kim chcemy konkurować, choć być może nie do końca konkurować. Za chwilę powiem, za chwilę powiem dlaczego. Z jednej strony mamy Garmin, który opiera się cały czas na badaniu i wyznaczaniu wszystkich swoich parametrów z tętna. I przez to, bazując na tętnie, które samo z zasady jest niezbyt dokładne, które ma spore rozbieżności, znaczące rozbieżności, obliczanie na jego podstawie dalszych algorytmów sprawia to, że wyznaczone przez nich, wyznaczone przez nich parametry mają bardzo niską dokładność i tak naprawdę są akceptowalne dla sportowców amatorów w podstawie, w formie gadżetów. Dla sportowców profesjonalnych, półprofesjonalnych tak naprawdę to jest zbyteczny, zbyteczny gadżet. Zdecydowanie bardziej atrakcyjną, atrakcyjnym rozwiązaniem, zdecydowanie dokładniejszym jest, jest urządzenie firmy Moxy, jest to amerykańska firma, która opracowała urządzenie do badania, do badania natlenienia. Natomiast z jednej strony wskazuje na to cena, z drugiej strony brak dostosowania mocowania, brak dostosowania oprogramowania dla normalnego, tradycyjnego użytkownika sprawia, że tak naprawdę, że to urządzenie, ich rozwiązanie skorzystane jest tylko, korzystają tylko i wyłącznie duże instytucje, duże kluby, które mają dużą świadomość na temat tego parametru, ponieważ samo wskazanie parametru nie jest często wystarczające, trzeba go jeszcze odpowiednio przedstawić, trzeba go jeszcze odpowiednio zinterpretować. Dlatego my chcemy się skupić, badając na natlenieniu, opracowując nasze, naszą, nasz know-how na bardzo dużej dokładności, tak aby zadowolić tych najbardziej wymagających, zarazem zrobić to w rozsądnej cenie, tak aby być, tak aby być dostępnych dla, dla, szerokiej, dla szerokiego grona odbiorców. Naszą dokładność chronimy poprzez, poprzez nasz patent, poprzez zgłoszenie patentowe. Dzięki, dzięki temu chcemy skalować biznes efektywnie, nie bojąc się, nie bojąc się tak bardzo o konkurencję. Podsumowując, przewagi konkurencyjne: zdecydowana, do, zdecydowana większa dokładność niż dotychczas, badanie wszelkich parametrów na bieżąco, nie po treningu, nie, nie tylko z poziomu laboratorium, w sposób bezinwazyjny, w cenie przystępnej, tak aby przeciętny Kowalski również mógł sobie na to pozwolić. Co do modelu biznesowego, mamy dwie, dwie drogi. Jedną trochę bardziej tradycyjną, poprzez współpracę ze znanymi klubami, ze znanymi sportowcami i, i z influencerami. Podniesiemy wiarygodność naszej marki, która na dzień dzisiejszy jest jeszcze nieznana i później, idąc w dół piramidy, będziemy chcieli się rozszerzać na coraz to szersze, większe grupy, grupy odbiorców poprzez budowanie naszych programów lojalnościowych, poprzez kreowanie wartościowego kontentu w social mediach. Będziemy chcieli, tak jak wspomniałem, właśnie rozszerzać na coraz to większe grupy odbiorców. Zmonetyzować chcemy ten projekt w, tej, w tym modelu biznesowym, w ten sposób, że do tych znanych klubów, do tych największych instytucji będziemy w pierwszej drodze kierować się poprzez sprzedaż bezpośrednią. Z drugiej strony do tych mniej zamożnych wystosujemy usługę, gdzie w trakcie jednego dnia będziemy w stanie przebadać naszymi sensorami dwadzieścia trzydzieści osób, wyznaczyć im wszelkie progi wydolnościowe i dać kolejne rekomendacje do dalszego, do dalszego treningu. Mniejszą, mniejszą częścią naszych przychodów będzie część subskrypcyjna za aktualizowane cały czas oprogramowanie oraz sprzedaż dedykowanych akcesoriów. Natomiast być może dla Państwa zdecydowanie bardziej atrakcyjnym, atrakcyjnym modelem, częścią modelu biznesowego będzie to, że dzięki wysokiemu poziomowi innowacyjności naszego sensora nie musimy, nie musimy konkurować wcale z wcześniej wspominanym Garminem, możemy stać się ich partnerami. Z racji na to, że nasz, lada chwila nasze, nasz sensor będzie tak naprawdę rozszerzeniem dla funkcjonalności zegarków, zegarków Garmina, Nawią- możemy nawiązać z nimi współpracę, tworząc poniekąd dla nich przewagi konkurencyjne, po, sprzedając nasz sensor pod ich brandem, natomiast zatrzymując dla siebie cały czas zadowalającą kilkusetprocentową marżę na produkcie z racji na to, że wytwarzamy go, wytwarzamy go sami wewnątrz jakby naszych kwalifikacji, wewnątrz naszych zasobów. Drugi, w drugiej kolejności mamy tutaj firmę Catapult, którą, żeby Państwu zobrazować, jest, opowiedzieć, trochę zobrazować, jest producentem kamizelek G P S, które śledzą piłkarzy, śledzą zawodników rugby podczas meczu i opowiadają, znaczy opowiadają, wskazują to, jak zawodnicy poruszali się po, po boisku w danym, w danej grze podczas danego, podczas danego meczu. Natomiast to są tylko i wyłącznie informacje zewnętrzne. Na dzień dzisiejszy nie mamy parametru wewnętrznego, który wskazałby, jak dany zawodnik zareagował, jak jego organizm zareagował na ten ruch, który on wykonał po boisku. Czyli przebieg dzisiaj, e, przebieg dzisiaj na przykład dziesięć kilometrów i jak on na ten, e, ruch zare-, na ten ruch zareagował. I teraz dzięki współpracy z takimi firmami jak Catapult e, możemy wytworzyć ten pasek FIFA, od którego zacząłem, zacząłem pierwszy slajd, od którego zacząłem mówić, tak naprawdę bardzo, z bardzo dużą dokładnością wskazywać to, ile, znając minima i maksyma danego zawodnika, wskazać to, ile pozostało mu sił podczas, do końca meczu i na podstawie tego pomóc z jednej strony trenerom podejmować świadome decyzje dotyczące zmiany, z drugiej strony wskazując w przyszłości, wskazując w przyszłości ten, te parametry na zewnątrz do kibica, uatrakcyjnić rozgrywkę albo dać nowe, nawet nowe impulsy pod składanie zakładów bukmacherskich. Co do zespołu, ja mam ponad dwudziestoletnie doświadczenie w sporcie, znam wymagania, znam potrzeby tego, tego rynku od ponad siedmiu lat. Również w swoim własnym przedsiębiorstwie budowałem efektywne zespoły, zespoły sprzedażowe i współpracuję cały czas już od kilku lat z Michałem, który z kolei od ponad dziesięciu lat jest, produkuje, projektuje, wdraża na rynek szeroko pojętą elektronikę. Bardzo ważnym partner, partnerstwem, które tutaj nie widać w prawym dolnym rogu, jest Instytut Biocybernetyki i Inżynierii Biomedycznej. Skąd pochodzi doktor inżynier Piotr i, i, i Staszek. Oni z kolei od ponad dwudziestu lat pracują, rozwijają spektroskopię w bliskiej podczerwieni, czyli tak naprawdę serce, serce naszego sensora. Mamy na pokładzie również Adriana, który, po, który pomaga nam na bieżąco implementować i, i szybciej wdrażać wszelkie poprawki firmware'owe i hardware'owe. Oraz naszym superwizorem jest doktor Piotr Żmijewski, aktualnie kierownik Centrum Badawczo-Rozwojowego Legii Warszawa, były dyrektor Instytutu Sportu.
Z Instytutem Sportu zrealizowaliśmy ponad tysiąc testów na różnych sportowcach, na piłkarzach, na wioślarzach, na kolarzach i tak dalej. Dzięki temu, dzięki ponad tym tysiącom, tysiącom testów udało nam się wypracować nasze, wypracować nasze know-how, które jest treścią zgłoszenia patentowego. Co dla mnie bardzo istotne, ponad dziewięćdziesiąt procent naszych osób testowanych zadeklarowało chęć korzystania z naszego, z naszego rozwiązania. Wskazali oni tak naprawdę to, co jest naszymi dzisiaj przewagi, przewagami konkurencyjnymi, to na czym się skupiliśmy. Czyli to, że sensor daje informacje na bieżąco, nie po treningu, to, że jest zdecydow-, daje zdecydowanie dokładniejsze informacje niż dotychczas dostępne rozwiązania, to, że jest to metoda bezinwazyjna, czyli chronimy, tak jak wspominałem, palce, palce sportowców, to, że nie muszą się w końcu, w końcu nakuwać, bo to nakuwanie, nie dopowiedziałem tego, odbywa się tak samo jak badanie cukru. Tylko że jak zbadamy cukier powiedzmy raz dziennie, tak sportowcy przy niektórych treningach muszą się badać pięć razy w przeciągu jednej godziny. I czwartą, najistotniejszą rzeczą jest to, że jest to faktycznie osiągalne, osiągalne cenowo, nie kosztuje to kilku tysięcy złotych, tylko, tylko zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Co do kamieni milowych. Na, tak naprawdę do dnia dzisiejszego w dużej mierze dzięki, dzięki pozyskanym na koniec dwa tysiące dwudziestego roku środkom z funduszu V C w nawiązaniu e, współpracy z jednym z, fund-, z krakowskim zresztą funduszy, funduszy V C, opracowaliśmy finalną wersję naszego sensora. Jesteśmy gotowi do, do realizacji zgłoszenia patentowego, ponieważ tak naprawdę wszystko jest gotowe, musimy dorobić jeszcze trzy cztery, trzy cztery testy tylko po to, aby to zgłoszenie po prostu było pełne, aby nie rodziło już na wstępie pewnych, pewnych zapytań. Tak naprawdę co ja chciałbym zrealizować już, już z Państwem, dzięki, dzięki pomocy Państwa. Yy, chciałbym rozpocząć produkcję masową, chcielibyśmy rozpocząć wszelkie aktywności, aktywności sprzedażowe tak, aby zakończyć ten rok z kilkuset sprzedanymi sensorami, tak aby spółka w przyszłym roku dzięki temu miała wycenę na poziomie trzydziestu milionów, milionów złotych i tak naprawdę, żeby z dzisiaj startupu, który posiada ciekawą, innowa-, ciekawy, innowacyjny know-how w swoim portfelu, stała się firmą o globalnym zasięgu w przeciągu kilku najbliższych lat. Pozyskujemy, chcemy pozyskać sześćset tysięcy złotych w zamian za siedem procent, za sie-, w zamian za siedem procent udziału w spółce. W dużej mierze, w głównej mierze chcemy wykorzystać go właśnie na wspominaną produkcję, na aktywności sprzedażowe oraz na rozwój oprogramowania, tak aby móc go sprzedawać, tak aby móc go skalować, tak aby rozwinąć te funkcjonalności z naszymi potencjalnymi, tymi dużymi partnerami. Tak, potrzebujemy trochę jeszcze je polepszyć, dostosować.
Tak naprawdę reasumując, to co chcemy zrobić, patrząc na to, z jaką dokładnością, z jaką dokładnością opracowuje na dzień dzisiejszy Garmin swoje parametry, tak duża firma, taka wielka korporacja, jeżeli my jako stosunkowo niewielki startup jesteśmy w stanie w przeciągu półtora do dwóch lat tak naprawdę przebić ich dokładnością dwukrotnie, pokazuje to, że potrzeba, potrzebujemy jakiejś zmiany. Widać to, że tak naprawdę badanie pomiaru tętna, które jest aktywne od ponad, znane od ponad dwudziestu lat, potrzebuje zmiany po to, aby cała branża, aby, aby, aby sportowcy mogli się rozwijać, aby branża mogła się rozwijać. Potrzebujemy nowego standardu, jakim uważamy, że natlenienie jest bardzo dobre. Podziela to, podziela to zdanie wielu tak naprawdę wykwalifikowanych fizjologów sportowych. Wspólnie z Państwem chciałbym tak naprawdę z jednej strony zrobić coś fajnego, inaczej, z jednej strony coś bardzo wartościowego, z drugiej strony po prostu coś fajnego, po to, aby, abyśmy stworzyli nowy standard, po to, abyśmy stworzyli nowy parametr, który za kilka lat tak naprawdę będzie czymś normalnym. Dziękuję bardzo.